Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Błogosław duszo moja Pana i wszystko, co jest we mnie, święte Jego imię. Błogosław duszo moja Pana i nie zapominaj o wszystkich Jego dobrodziejstwach. Najdrożsi, to słowa dzisiejszego psalmu responsoryjnego, psalmu sto trzeciego, a refren tego psalmu jest niejako podsumowaniem tego, o czym to słowo dzisiaj głoszone w Kościele nam mówi. Pan jest łaskawy, pełen miłosierdzia. Bóg jest bogaty w miłosierdzie. To jest miłość bogata w miłosierdzie. Tak o tym też pisał Jan Paweł drugi w swojej encyklice o miłosierdziu. Ale myślę, że nie trzeba tutaj aż słów papieża, byśmy byli pewni tego, ponieważ mamy takie doświadczenie w swoim życiu, jak naprawdę Bóg jest niesamowicie hojny w swoim miłosierdziu. Tak właśnie hojność, hojność miłości, hojność miłosierdzia to jest to, co nas nieustannie zaskakuje. Kiedy wsłuchiwałem się dzisiaj w czasie Eucharystii w czytane Słowo Boże, uświadomiłem sobie raz jeszcze, że istnieją poniekąd dwa porządki w tym naszym życiu, w tym doświadczeniu naszego życia. Ten nasz porządek, ludzki porządek, porządek sprawiedliwości, takiej dałeś, tyle samo musisz otrzymać, tyle otrzymałeś, tyle samo musisz dać. To jest taki porządek, w którym chcemy się rozliczać, wyliczać, w którym mamy taką świadomość, że gdy doświadczymy jakiejś krzywdy, to, to chcielibyśmy, żeby komuś się niejako odpłaciło taką samą krzywdą. Może nawet nie złorzeczymy, czy nie życzymy źle komuś, ale gdzieś tam w końcu głowy, w tyle głowy mamy takie myślenie, no może i on powinien doświadczyć czegoś takiego samego. Powinien może doświadczyć e, takiego upokorzenia, jakiego my doświadczyliśmy, e, takiego zranienia, jakie stało się naszym udziałem. E, rozliczamy się w rozmaity sposób. Wyliczamy sobie, ile to czasu przepracowaliśmy, ile nam się należy, ile to czasu poświęcamy dla swoich bliskich. Czasami mamy żal, że ktoś tego nie zauważył, nie docenił.
Jakoś tak nie, nie potraktował tego z należytym szacunkiem. Tak, to jest nasz sposób przeżywania świata. Taki ludzki, bardzo ludzki sposób przeżywania świata. Pewnie, że stać nas także czasami na jakąś hojność, dawanie więcej niż, niż trzeba, jakieś poświęcenie. Tak, też jest nas na to stać, ale mimo wszystko ciągle jesteśmy zaskakiwani przez tę niesamowitą hojność Boga. Ona nas tak bardzo zaskakuje, że nie potrafimy czasami w nią po prostu uwierzyć, że Bóg może mieć do nas jeszcze cierpliwość, że może nam jeszcze cokolwiek wybaczyć, że może jeszcze chcieć być darem dla nas. Bo my byśmy już, tak po ludzku mówiąc, przestali być cierpliwi, przestali być darem dla drugiego, dla kogoś, kto nas tyle razy zwodził, tyle razy oszukiwał, tyle razy nie był wierny nam czy jakimś zasadom ogólnie obowiązującym. My byśmy może już stracili tę swoją ludzką cierpliwość i nie chcielibyśmy już wychodzić naprzeciw. Nie chcielibyśmy szukać, a On jednak to czyni. A On jednak to czyni. Ja w czasie dzisiejszej liturgii słowa uświadamiałem sobie, jak, jak niesamowicie wiele doświadczyłem miłosierdzia w swoim życiu od Niego. Ileż razy On wychodził mi naprzeciw, ile razy, chciałby się tak po ludzku powiedzieć, biegł za mną, wyprzedzał mnie i stawał przede mną nie po to, by mnie oskarżyć, ale po to, by, by powiedzieć mi, jestem tutaj z miłością i to miłością przebaczającą. Ale dzisiejsza liturgia słowa, zwłaszcza Ewangelia, ale także i pierwsze czytanie, stawiają nam pytanie, czy miłosierdzie mnie zmienia? Czy to doświadczenie Bożego miłosierdzia zmienia mnie? Sprawia, że ja staję się właśnie na wzór Boga, że niejako poszerza moje serce. Czy miłosierdzie poszerza moje serce? Czy miłosierdzie, którego doświadczam, wyzwala mnie z mojej małostkowości, Z takiego mojego bardzo ludzkiego i ograniczonego sposobu postrzegania rzeczywistości, takiego właśnie, takiej sprawiedliwości do ut des, dostanę tyle, co dałem, dam tyle, co dostałem. Czy sprawia, że staje się człowiekiem na wzór serca Jezusowego, tego, które daje się przebić na drzewie krzyża z miłości do nas, które się wydaje całe za mnie. Przypowieść o, o królu, yy, który ułaskawia człowieka, który nie był w stanie spłacić. To cały wagon złota. Yy, Jezus, można by powiedzieć, czasami przesadza, ale, ale by pokazać, że, że są sytuacje, w których człowiek nie jest zupełnie w stanie cokolwiek uczynić sam z siebie, żeby zmieniło się coś we mnie, żeby zadośćuczynić, żeby odkupić swój grzech, swoją słabość. Tak stało się z człowiekiem po grzechu pierworodnym. Człowiek nie jest w stanie sam siebie zbawić, chociaż ciągle w ten sposób myślimy i w ten sposób czasami postrzegamy świat, że to ode mnie zależy wszystko. I doświadcza tak wielkiego miłosierdzia, cały dług mu jest darowany. To jest ten darowany dług każdemu z nas. Na mocy Chrztu Świętego zanurzeni jesteśmy w śmierci, w zmartwychwstanie Chrystusa, w Jego darowanie win. No i pytanie, czy my potrafimy mieć takie samo serce? Czy my też potrafimy darować? Czy potrafimy być szerokiego serca? Czy gdzieś ciągle nie przyłapujemy się na jakiejś małostkowości? Na, na tym, że jesteśmy chytrzy, skąpi, skąpi czasu dla drugiego człowieka, skąpi gestów, skąpi miłości, bardzo konkretnie objawiającej się, wyrażającej. Właśnie w tym czasie danym, w konkretnych słowach, w konkretnych gestach, takim choćby trwaniu przy drugim, żeby miał doświadczenie tego, że jest dla nas ważny, że go potrzebujemy, że go kochamy. Jeszcze jedna rzecz, która może właśnie dzisiaj związana jest z pierwszym zdaniem y, czytania, pierwszego czytania. Złość i gniew są obrzydliwościami, których trzyma się grzesznik. Tego, kto się mści, spotka pomsta od Pana. Ja często słyszę w konfesjonale o tym, że ludzie złorzeczą, źle życzą tym, którzy im zawinią. Że ludzie zazdroszczą innym.
Być może nigdy w życiu nie złorzeczyłem nikomu, ale już z zazdrością miałem czasami problemy. Tym bardziej ze złością i gniewem. I znów to pytanie, czy miłosierdzie mnie przemienia? To doświadczenie niezegniewanego, ale cierpliwego Boga. Boga, który nie mści się na mnie, lecz ciągle mi przebacza. Czy ono zmienia mój sposób myślenia, mój sposób postępowania? Stawiam sobie pytanie, czego tu potrzeba, Panie, by tak się stało? I rodzi się we mnie odpowiedź, tak. Być może potrzebuję jeszcze więcej Twojej miłości, jeszcze więcej doświadczenia Twojej cierpliwości, Twojego miłosierdzia, tego okopywania, jak w tej przypowieści, gnojem tego drzewa, które nie wydaje owoców. I tylko modlę się o to, żebyś się nie zniecierpliwił, nie chciał wyciąć. Proszę Cię, Panie, za siebie, za moich bliskich, za tych, których kocham. Proszę Cię, Panie, daj nam tę łaskę, nie tylko doświadczenia Twojego miłosierdzia, ale także tę łaskę przemiany naszego serca pod wpływem tego miłosierdzia. Amen.